Mnie ubodła najbardziej, to była rzecz, którą zrobiłeś i to jest numer jeden zdecydowanie. To jest temat Przewodowa. Przypomnijmy, spadły tam dwie rakiety.
Mhm. Mhm.
To były rosyjskie rakiety, później wychodziło różnie w śledztwie.
Mhm.
W każdym razie, kiedy to spadło, wiadomym jest, że Polacy boją się wojny, Polacy boją się tego, że będzie zamieszanie, boją się paniki.
Mhm. Mhm. Mhm.
Jesteś w takim wieku, że wiesz, jak działa panika.
Mhm. Mhm.
Oglądałeś pewnie filmy, dokumenty.
Mhm.
Ty wtedy napisałeś pierwsze co, dwa tweety, przeczytam je. Dwie rakiety spadły na terytorium Polski, nie żyją dwie osoby. Atak na terytorium innego kraju oznacza wypowiedzenie wojny. Chyba jesteśmy w stanie wojny z Rosją.
Mhm. Mhm.
Oprócz tego pisałeś, że z lotniska poderwano samoloty wojskowe.
Mhm. Mhm.
Znajomy wojskowy dostał info, że Rosja atakuje Polskę.
Mhm.
Tomek, jak można napisać coś takiego, co tylko wprowadza strach, panikę i tylko powoduje, że ludzie zaczynają się bać żyć normalnie w tym kraju?
W 100% masz rację. Teraz to wiem z tej perspektywy. Ja ci opowiem jakby sytuację, w której to nastąpiło. Być może to troszeczkę ci widzom bardziej jakby rozjaśnię i wyjaśnię. To tak dokładnie w tym samym dniu z Marcinem, z którym jeździłem na Ukrainę, myśmy byli... Tam wystawiliśmy rzeczy, takie gadżety, gość wygrał licytację i za te pieniążki kupowaliśmy dokładnie podpaski i pieluchy. I to było pod granicą samą. My tam byliśmy z Marcinem i jak myśmy się wracali, to stało. I to było tak, że te informacje w radio były strasznie takie szczątkowe, takie nieoczywiste, niejasne. I Marcin, mając swoje znajomości, on zresztą teraz chyba cały czas jest na tej Ukrainie, zaczął gdzieś tam dzwonić. I ogólna panika była taka, i jeden, nie żołnierz, tylko z tej obrony terytorialnej Ukrainy, powiedział, że dostał cynę, że Rosja zaatakowała. I Marcin zadzwonił do swojej koleżanki wysoko postawionej wojskowej i ona powiedziała, właśnie jestem pod prysznicem, mi kazali być natychmiast w jednostce. Pozbierałem te fakty, zbyt pochopnie to napisałem, oczywiście. Tylko wiesz, co mnie wtedy najbardziej jakby uderzyło? Nie wiem, czy ty pamiętasz to, że nastąpiła taka mega cisza komunikacyjna w polskich mediach. I powiem ci szczerze, ja to mogę udowodnić. Nie chciałem też tego tematu jakby poruszać, bo to jest mój błąd, to jest wprowadzanie paniki, tu się z tobą zgodzę. Tylko jakby wyjaśniam, dlaczego akurat wtedy i to akurat powiedziałem. To było bodajże koło 17 i dopiero Polska zaczęła wydawać jakieś komunikaty. Wiedzieliśmy tylko, że zebrała się Biuro Bezpieczeństwa Narodowego i telewizja BBC, i to jestem w stanie udowodnić, powiedziała, że to są rosyjskie rakiety. Takie były komunikaty, one były sprzeczne. Ja faktycznie dobrze napisałem to chyba <laughs> jeszcze.
Natomiast,
Wiesz, słuchaj, według prawa międzynarodowego, jeżeli by to był atak, no to na terytorium, to by była wojna.
ale to nie o to chodzi. Bardziej chodzi o to, że w samym pseudonimie masz reporter. W momencie, gdyby Marcin Dubiel...
Ale mam też szalony.
Poczekaj, poczekaj, poczekaj.
No i teraz, no.
W momencie, gdyby Marcin Dubiel napisał tweeta, chyba jesteśmy w stanie wojny, mało kto by to wziął na poważnie.
Ale wiesz co, no ale kurde, nie, Kaniu, wymyśliłem sobie ksywę jakąś głupią, proszę cię.
Poczekaj, proszę, Tomek, chcę dokończyć, ale musimy sobie... No tak, ale w pewnym momencie...
Teraz mamy walkę reporterów w ogóle wielką, no nie, no, to jak, słuchaj, jak dziennikarze, ale kurde, dobra.
Nie, to nie jest walka reporterów. Poczekaj, daj mi dokończyć, bo nie przeszkadzałem ci, żebyś się wypowiedział. Bardziej chodzi o to, że z twoim stażem, z tym, że jesteś w jakiś sposób szanowany w internecie, z tym, że masz ksywę reporter, pisząc takie rzeczy powodujesz, że ludzie, którzy cię obserwują, a docierasz do dużego grona ludzi, zaczynają to analizować, zaczynają się tego bać.
O, to zaskoczenie. No.
I wiesz, dlaczego te telewizje o tym nie powiedziałeś, że byłeś w szoku, że była cisza komunikacyjna. Wiesz dlaczego?
Masz rację, właśnie dlatego.
Ponieważ każdy chciał najpierw zweryfikować, a ty
Słusznie.
Słusznie. Dobrze, czy BBC jest jakimś tam fake newsową telewizją? Bo ona powiedziała, i to stricte, że to są rosyjskie. Ja powiedziałem, że jeżeli to są, to chyba jesteśmy w stanie. I to jestem w stanie, bo ja akurat mam jakby... Tylko nie chciałem tego tematu, wiesz, rozgrzebywać. Jak to Gimper o tym powiedział, ty mi tak mówię, odpowiadać, nie. Myślę, a niech przejdzie cisza. Naprawdę? Jak u nas była cisza komunikacyjna, BBC tak podało. Czy oni są fake newsowi? Ja nie mówię, że ja się akurat na nich opierałem, tylko też skoro nie mieli potwierdzenia, tak podali. Wiesz, o co mi chodzi, że taka właśnie cisza w eterze powoduje to, że ludzie zaczęły spekulować.
Tak, tylko wiesz, taką...
Im dłużej ona trwa, tym ludzie są bardziej przerażeni tym, co ta cisza oznacza.
Rozumiem,
Ale rozumiesz to też, że jak zanim Polska powiedzieć, słuchajcie, spokój, jest spokój.
natomiast pierwsza osoba, która napisze coś kontrowersyjnego, zbiera najwięcej żniw i tego się trochę obawiam.
Nie, to też nie było.
Wrócimy do tego, bo musimy też dać głos.
Okej.